Dobra, no bo to jest w ogóle piosenka turystyczna i tu taką, jak ktoś chodzi w góry, to może się ten utożsami. Debilna piosenka, sama się śpiewa, sama się pamięta. Piosenka debila, którego cieszy każda chwila. Gdy może z góry pod górę, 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 z góry pod górę i nucę ją w głowie. Kiedy pod górę, gdy pod nią wchodzę sobie, szaleńczo ją śpiewam. Gdy zaraz potem z góry zbiegam, potem z powrotem, z potem, potem z powrotem, z potem, potem z powrotem. Parararam, tarararam, tarararam. Debilna piosenka, sama się śpiewa, sama się pamięta. Piosenka wariata, który pionowo w kółko lata. Bo jak inaczej nazwać idiotę, co pod górę wchodzi, żeby zaraz zejść z powrotem? To maniak bez wahania, opętała go mania wspinania. Mania wspinania, mania, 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 mania czegoś do wspinania. Par, pa, pam. I wszystko by jeszcze było cacy, gdyby nie ten jego plecaczek. A jest to około 200 kilo, z którym na plecach miota się debilo. Miłe debilo po wykrotach na plecach się miota, a gdy pot oczy mu zalewa, on i tak ją sobie śpiewa. Ją, czyli czą oczywiście. Debilną piosenkę, która mu szlak wytycza przez tą mękę. Nuci ją sobie tam, taram, taram, ta. Piosenkę nieszkodliwego palanta. Tararara. No, teraz wątek osobisty. A gdyby nawet mnie zamknęli w gąbką wykładanej celi, mało mnie to obchodzi, byleby tam było na co wchodzić, a potem schodzić, a potem wchodzić, schodzić, wchodzić, schodzić, dzi, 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 debilna piosenka. Sama się śpiewa, sama się pamięta. Piosenka szajbusa, co wchodzi na wszystko, co się nie rusza. A jak się rusza, to i tak wchodzi. A co mu szkodzi? Pojedzie do Łodzi, najwyżej coś spłodzi.
I kiedyś wielkim spychaczem spychnę wszystkie góry świata w jeden placyk. Potem podrapię się w głowę i z tych wszystkich gór jedną wielką zrobię. Każdy nieprzystosowany wejdzie na nią tylko raz i będziecie mieli z nami spokój już na cały czas. Czas. Cza, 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 cza. Słuchajcie, jakby ktoś się chciał nauczyć tej piosenki, jest bardzo łatwy taki symboliczny układ chwytów. Proszę patrzeć na lewą rączkę. Na dół, na dół, do góry, do góry, na dół, na dół, do góry, do góry, na dół, na dół, do góry, do góry. Debilom potakiwać trzeba. Macie rację, niech sobie pośpiewam. Pomyślcie lecz przez chwilę. Kto z was jest jeszcze takim jak ja? Brawo. Na dół, na dół, do góry, do góry, na dół, na dół. Tak! Widzę, że jest was wielu, przynajmniej jedna osoba. Tak więc proszę wszystkich moich kolegów, koleżanki o śpiewanie tej wspólnej, debilnej śpiewanki. Uwaga, zaczynam na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Debilna piosenka. Sama się śpiewa, sama się pamięta. Piosenka debila, którego cieszy każda chwila. Debilna piosenka. Sama się śpiewa, sama się pamięta. Piosenka debila, któremu z pyska cieknie ślina, gdy może z góry pod górę, z góry pod górę, z góry pod górę, z góry i debilna piosenka.
Będziemy wziąć na nich położyć. Ma.
Sama się śpiewa, sama się pamięta, nie, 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 nie opamięta.
Kochamy cię!
Okej, super.